Widziałeś?
Gdzie ty jesteś? Halo? Wojtek?
Co robimy?
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Widzisz, jak to się dzieje?
Wróciłeś do domu? Gdzie jesteś?
<laughs> W lesie na razie.
A Wojtek, kiedy będziesz wracał? Dzisiaj czy jutro?
Nie dzisiaj.
Bo dzisiaj nie musisz, bo są ci nowi redaktorzy i zadzwoń tylko do Krzysia, że wszystko jest okej. Bo się martwi, a oni jak przyjdziesz nawalony, to cię nagrają i będzie lipa. To może lepiej jutro wpadnij, tylko nie zamarznij.
Nie.
Masz ciepło?
<laughs> Pewnie.
A i 2 dni byłeś w lesie, czy byłeś w jakimś ciepłym miejscu?
Nie będę. Muszę. W lesie.
To jak ty tam śpisz na takiej zimie? O ty wariacie, wariacie. <laughs> Tylko Wojtek, nie wracaj nawalony do domu. Wytrzeźwiej albo jutro wróć. Jesteś tam z kimś?
Nie.
Sam jesteś? To lepiej, żebyś był z kimś, żeby ci się co nie stało, żeby cię ktoś pilnował.
Nie.
Co?
Jestem z Bogiem.
O ty wariacie. I spałeś w lesie, żeś spał całą noc.
Tak.
A czym się przykryłeś?
Niczym.
Kurde. O bidoku. No i co teraz będziesz robił?
Na razie tu jestem.
A masz co jeść i pić?
Mam.
No.
Kurczaka mam jeszcze. <laughs>
O ty dzikusie, ale żeś poleciał. No to ja zadzwonię najwyżej do Krzysia, że ci nic nie jest. Co? Czy ty zadzwonisz? Bo się martwi o ciebie.
On, żeby nie widział mojego numeru.
No nie, no to nie, to dobra. To, a mogę mu powiedzieć, że nic ci nie jest?
Tak.
A powiedzieć mu, że będziesz dzisiaj czy jutro?
Dzisiaj będę.
Dobra, a to wytrzeźwiej, wypij jakąś wodę, nie pij tam już nic więcej. Żeby ten...
Dobra.
No, bo my się martwimy o ciebie. Także ten... Wytrzeźwiej trochę i wracaj do domu. No, to ja cieszę się, że jesteś, że zadzwoniłeś. To... Halo? Wojtek?
Tam były psy. Tam, gdzie mieszkam, to psy są.